Tematem, który zdominował wczorajszą konferencję prasową, był ten dotyczący służby zdrowia.
dziesięć procent polskich dzieciaków i polskiej młodzieży potrzebuje dzisiaj wsparcia psychiatrycznego, opieki psychiatrycznej, opieki psychologicznej. To państwo nie powinno mieć innych priorytetów niż to, żeby uratować swoich najsłabszych.
Lider ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt postuluje, aby jeszcze w tym roku rząd przeznaczył interwencyjnie miliard złotych więcej na dziecięcą psychiatrię. Państwo powinno także, jak dodaje Hołownia, oddać samorządom jak najwięcej kompetencji, a nie tak jak teraz robi to PiS, centralizować wszystko na siłę. Stowarzyszenie, by skutecznie rywalizować z innymi partiami politycznymi, tworzy obecnie lokalne struktury.
Dzisiaj przede wszystkim będziemy powoli budowali te struktury. Jesteśmy w trakcie budowy, tak? Musimy stworzyć ten fundament i powolutku iść do przodu. Przede wszystkim będziemy chcieli wystąpić w wyborach samorządowych, jak i parlamentarnych.
Także z samorządowcami z północnej Wielkopolski, którzy już przystąpili do ruchu Szymona Hołowni. To między innymi były wiceburmistrz Wągrowca Piotr Pałczyński, radny tego miasta Włodzimierz Naumczyk czy radny powiatu złotowskiego Tomasz Wojtiuk.
Po pierwsze dialog, po drugie ekologia, po, po trzecie kwestie społeczne. Są to wszystkie kwestie, nad, nad którymi tutaj pracujemy, nad którymi rozmawiamy i chcemy dalej, dalej, żeby to wyglądało tak, że jest pomiędzy nami dobry dialog i dalej będziemy wykonywać, czy też w kwestiach stowarzyszenia, czy też w kwestiach partii politycznej, dobrą pracę.
A ruch Szymona Hołowni to spora konkurencja polityczna dla Zjednoczonej Prawicy i opozycji. Najnowszy sondaż dla R M F F M pokazuje, że gdyby wybory parlamentarne odbywały się w tę niedzielę, to spośród osób, które wyraziły chęć głosowania, prawie trzydzieści cztery procent poparłoby PiS, niemal dwadzieścia trzy procent właśnie Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, a tylko trzynaście procent Koalicję Obywatelską.